Dotarliśmy na wyspę Koh Ngai. Jest.
Life seems impossible, look from a new angle, change just one little thing. When life feels intolerable.
Cześć, jest szósta rano, dwudziestego piątego marca, ruszamy na wyspę Koh Ngai. Także opuszczamy Ao Nang, czekamy na busa, który ma po nas przyjechać. Kupiliśmy sobie taki transfer tutaj u jakiegoś pośrednika, e, mają nas dowieźć do Krabi i stamtąd mamy łódź, e, do, na wyspę Koh Ngai. Zapłaciliśmy za to tysiąc czterysta batów za osobę dorosłą, tysiąc sto batów za dziecko i od czwartego do czwartego roku życia dziecko jest gratis, czyli za ulę nie płaciliśmy. To jest około pięćset złotych. Także czekamy teraz na busa, mamy nadzieję, że zaraz po nas przyjedzie i będziemy ruszać dalej. Zapraszam do oglądania. Jedziemy takim busem, zatrzymujemy się po kolei w różnych hotelach, zbieramy ludzi i jedziemy wszyscy razem. Przesiadamy się teraz z takiego busika zbiorowego w taki bardziej prywatny, gdzie jesteśmy tylko my i jedziemy prosto na przystań. Dojechaliśmy na, e, do portu. Właśnie takim pick-upem nas w końcu zabrali. Teraz pan podjechał takim tutaj motorkiem, motocyklem z, z bagażowym lukiem i e, przekładamy nasze bagaże i idziemy na łódkę. Czesio się zapakował na bagażowe, na pakę i pojechał z panem do portu.
Budowali też?
A my idziemy.
Tego czegoś nie było sześć lat temu.
Aha.
A kiedy już się wyjdzie?
Tego portu.
Już zobacz, tam jest, już idziemy tam do niego. O, tam nasza łódka chyba czeka. My idziemy chyba... A nie, chyba tędy musimy iść. O, tam Czesio jedzie daleko. <laughs> Czesio jedzie już nam za- zarezerwować najlepsze miejsce na łódce.
Lepiej, lepiej, lepiej iść, bo zaraz znów wszyscy chcieli spotkać z, z nami.
Ale odpływ. Dojechaliśmy, piękna pogoda, woda jest e, stojąca, także żadnych fal nie ma, jest duży odpływ. Jest naprawdę pięknie. Zaraz siadamy na łódkę i zaraz będziemy już na Koh Ngaju. Myśleliśmy, że to będzie trochę inaczej wyglądała ta podróż, e, bo mieliśmy jechać trzydzieści minut do Krabi, do miasta i stamtąd płynąć trzy godziny łodzią, tak nam powiedziała pani. A to się okazało, że jechaliśmy chyba ze dwie godziny do jakiegoś portu niedaleko Trangu. No i do Koh Ngaja będziemy pewnie płynąć z piętnaście minut, bo to już jest bliziutko. Może i lepiej. Tak czy siak jest okej. Idziemy. O, jest naprawdę pięknie. O, ta łódka nieźle na tym odpływie wylądowała. Ojej. Ale odpływ. Ta też na mieliźnie. Bardzo ładne to. Nowiutki port. Super. Ale krabów tutaj jest.
Gdzie my, która jest nasza łódka?
A tam gdzieś nasza... Siadamy już do łodzi. To jest nasza łódź. Czyli ten long boat tajski. I płyniemy.
I know you think she's sweet as candy. I know you wanna be with her. But Josie got a reputation, a scratch behind that purr. She's got her little game perfected. She'll let you think you have control. And then one day when you least expect it, she'll steal away your soul.
It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. You may think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand. I know you're not to blame, and there's no shame in falling for her siren. But while you're still a man, you better get out while you can. It's so easy when you think you're winning, but she's got herself another plan. You may think you're being clever like a modern man, but Josie has the upper hand.
Dotarliśmy na wyspę Koh Ngai.
Cześć, chodź.
Jest.
Zobacz, ile rybek tam pływa.
Płynęło się bardzo, bardzo fajnie.
Ile rybek
Woda była spokojna. Płynęliśmy tutaj około godziny, niecałą godzinę. E, no i jesteśmy. Nasza łódka popłynęła z powrotem na ląd. Prawdopodobnie. A my idziemy już do naszego hotelu. My się zatrzymaliśmy w Koh Ngai Resort. On tutaj jako jedyny na wyspie ma molo. Pozost- do pozostałych resortów trzeba przez wodę tam wchodzić.
Dobra, chodźcie.
Tutaj pływa bardzo dużo pięknych, kolorowych rybek.
Nie wiem, czy są.
Wow, jakie śliczne.
No.
Idziemy. Dotarliśmy na wyspę. Idziemy się zameldować. Dzięki za oglądanie naszego odcinka. Było bardzo, bardzo fajnie. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Cześć!